I will not die. I will survive. I will not die. I'll wait here for you. I feel alive when you're beside me. I will not die. I'll wait here for you in my time of dying.
Siemanko, witajcie w następnym odcinku z gry League of Legends. Jednak pierw sobie zagramy, teraz znaczy gramy w Dominiona, ponieważ gdy przetwarzam filmiki dłuższe niż chyba 25 minut, przy renderowaniu po prostu mi się wyłącza komputer przy końcówkach i nie mogę wyrenderować dłuższego niż 25 minut. Ogółem <clears throat> nagrałem FIFA 20, a około 27-minutową. No i zobaczymy przy renderowaniu, jak to będzie, czy uda mi się, czy jednak nie.
Witaj na Crystal Scar.
Jeszcze zobaczymy. Ale ogółem wcześniej, jak widzieliście, nagrałem Lego Star Warsy, które trwały 35 minut odcinek i nie dało się właśnie tego przetworzyć, ponieważ za każdym razem mi się wyłączał komputer
Forma przed siłą.
Bitwa rozpocznie się za 30 sekund.
przy renderowaniu, więc postanowiłem, że podzielę to na party. I teraz nagrałem FIFA oczywiście, która trwa około 27 minut, więc tutaj zobaczymy, czy będzie trzeba dzielić na party, czy nie. A się przekonamy. Okej.
Pokażę ci ścieżkę.
Ogółem gramy sobie odświeżonym masterem. Już grałem sobie nim normalną grę. Powiem wam, że jest bardzo fajny.
Bitwa się rozpoczęła!
Fajnie się nim gra i mi się strasznie on podoba.
Zwątpienie jest najgorszym wrogiem.
Według mnie jest lepszy niż wcześniejszy master i o wiele więcej bije z Q niż poprzednio. Wcześniej więcej bił z
Prawdziwy mistrz jest
Twoja
E,
wieczny.
drużyna zdobyła cmentarzysko.
bardziej się opylało maksować E niż Q, teraz raczej się opyla maksować.
Przeciwnicy zdobyli kamieniołom.
No.
Przeciwnicy zdobyli lwinę. Zostałeś pokonany.
Dobra, ja będę maksował Q.
Przeciwnik pokonany.
No, coś tam.
Sojusznik pokonany.
O, Fiora sama, raczej tego nie wygram. Jak ja tego nienawidzę, jak przeciwnik zawsze w Dominiona biorą tank.
Dwa trupy na koncie wroga.
To jest durne. Po prostu nie lubię
Przeciwnicy zdobyli wiatrak.
Gniew
ponieważ przytankują, a potem z nich ciężko jest zjechać, no i raczej złożą szelki.
Sojusznik pokonany.
Okej. Ale nieważne, czy wygramy, czy nie.
Spokojny umysł potrafi przebić kamień.
Ale nie lubię tanków w Dominionach za bardzo, jak ich bierze. Jak ich jest dużo przynajmniej.
A tam jeszcze tylko, okej, 3, 4.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnicy zdobyli cmentarzysko.
Troszeczkę
Przeciwnik pokonany.
I tak to przejmiemy ziomuś.
Łuczu żyje we mnie.
Twoja drużyna zdobyła wiatrak.
Zaczynaj.
O, to sobie wezmę apteczkę. O, ktoś już wziął aptekę. To żal. Dawaj, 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 dawaj. Lol, skąd on wiedział?
Równo. Jedno uderzenie. Nie pozwól, by duma cię zaślepiła.
Okej, dobra. Ale skąd on wiedział, że ja tutaj ten... O, S już. Lecimy defać. Defajmy.
Gniew daje motywację pozbawioną celu.
Odpada nam na serio. Straciliśmy tu punkt. Oh my god, jaki team.
Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
No i po Cho'Gathie. Mamy również ulta.
Sojusznik pokonany.
O. O ty cfeluję. O, fuck.
Zostałeś pokonany. Dwa trupy na koncie wroga.
Nasz OP team nie pali się, żeby przejąć punkt. Super. Też nie lubię w moich teamach, jak wszyscy po prostu defają jeden punkt, a jeden po prostu ogarnia i defa wszystkie resztę. To jest też głupie.
Przeciwnicy zdobyli wiatrak.
Jest wiecznym.
W sumie i tak już to przegraliśmy, więc...
Twoja drużyna zdobyła cmentarzysko.
Nigdy nie oczekuj zwycięstwa.
Myślę, że jeśli z Fifą wypali i będzie dało się wyrenderować ten długi odcinek z FIFA, więc myślę, że następny odcinek dodam.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Twój Nexus ma 75% zdrowia. Otrzymano zadanie. Przeciwnik pokonany.
Cię za dużo.
Udało ci się zabić wroga.
What the fuck, ale teraz strzeli.
Przeciwnicy zdobyli cmentarzysko. Twoja drużyna zdobyła wiatrak.
Okej.
Jest najgorszym wrogiem.
Koniec serii.
Dżunki, kurczę.
Nie pozwól, by duma cię.
To Łezan tam może raczej uciekać.
Zostałeś pokonany. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Albo uciekają, albo zostawiają wszystko.
Sojusznik pokonany.
Jak tutaj grać?
Sojusznik pokonany.
Zaczynaj.
Na 100% jest przegrana, ale można sobie pograć. Zawsze, zawsze to odcinek będzie.
Sojusznik pokonany.
Obojętnie czy zwycięstwo, czy pograna, czy przegrana.
Przeciwnicy zdobyli wiatrak.
Żyje we mnie.
Ale masterem gra się fajnie.
Przeciwnik pokonany.
O, to jest S.
Forma.
A tego skorpię tak
I
ale mi wypadł.
Sojusznik pokonany.
Amin.
Przeciwnik pokonany.
Na serio? Taki damage?
Zostałeś pokonany. Dwa trupy na koncie wroga. Przeciwnik pokonany.
Oh god, co za team.
Twój Nexus ma 50% zdrowia. Twoja drużyna zdobyła cmentarzysko.
Łuczu żyje we mnie.
Wszyscy fajnie.
Przeciwnicy zdobyli wieżę.
Tak,
Udało ci się zabić wroga.
okej.
Twoja drużyna zdobyła wiertło.
Potrafi przebić kamień.
Ja idę na...
Gniew daje okazję pozbyć.
I ogółem co, taka ciekawostka, że mastera już się nie da zrobić pod AP, więc tylko pod AP można masterem grać i myślę, że
Udało ci się zabić wroga.
Petala.
Sojusznik pokonany.
Co, serio? Zginąłeś?
Nie pozwól, by
Seryjny
Ale jesteś taki
dumać.
zabójca.
słaby
Przeciwnik pokonany.
Ja tego nie lubię.
Trzosnij cię.
Zostałeś pokonany.
No, dwóch na jednego, jeszcze oni mają pro damage, jeszcze ten Lee Sin.
Przeciwnicy zdobyli wiatrak.
Garen.
Prawdziwy mistrz jest wiecznym.
Przeciwnicy zdobyli kamieniołom.
Formy.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
No wszyscy zostawili bota.
Pokażę ci ścieżkę.
Twoja drużyna zdobyła wiatrak. Przeciwnicy zdobyli cmentarzysko.
Zaczynajmy.
No nie. A już po nim.
Sojusznik pokonany.
Jest najgorszy.
Ale niestety nikt mnie nie uratuje.
Przeciwnicy zdobyli wiertło.
Tutaj też nikt nikogo nie uratuje. Więc ja też zaraz zginę.
Nie pozwól, by duma cię
Seryjny zabójca.
Broń się.
Twój Nexus ma 25% zdrowia.
Ej, teraz się
Twoja drużyna zdobyła cmentarzysko.
dobra. Lol, mamy jeden punkt.
Zostałeś pokonany.
Ale zaraz przegrana będzie.
Przeciwnicy zdobyli wiatrak.
Bo nasz podniósł Oczywiście ja też teraz goniłem, więc mamy wolałem coś zabić. Przynajmniej dostać
Przeciwnik pokonany.
niż zginąć i nikogo nie zabić oczywiście.
Dwa trupy. Twoja drużyna zdobyła wiertło.
Bo myślę, że te jest lepsze.
Pustoszenie!
Ej.
Koniec serii.
To jak dźwięk z Lola, oh god. Nie wiem, czy mnie w ogóle było słychać.
Łuczu żyje.
Szybko, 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 szybko.
Twoja drużyna zdobyła wiatrak.
A, mam golda. Co? Nie jestem już na trzecim.
Wątpienie.
Jest chyba idiota.
Koniec serii. Wrogi Nexus ma 75% zdrowia. Zostałeś pokonany.
What? Nie zabiłem go na serio. Dobra, nieważne.
Sojusznik pokonany.
A teraz jestem ciekawy.
Forma przed siłą.
Sojusznik pokonany. Przeciwnicy zdobyli.
Cień.
Udało ci się zabić wroga.
Pan.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
Wow.
Spokojny umysł potrafi przebić kamień.
<laughs> Udało nam się uciec. Nice.
Szybkie myślenie.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Czemu ma za mało zasięg?
Przeciwnik pokonany.
Ja się tak nie bawię.
Dwa trupy na koncie wroga.
Okej. Panta, panta. Co ty robisz?
Prawdziwy mistrz jest wiecznym uczniem.
O kurde, jestem ostatni. Nie no, tak być nie może.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Oh no.
Sojusznik pokonany. Twoja drużyna zdobyła wiatrak.
Dobra. Nie no, czemu oni mi fokus?
Zostałeś pokonany.
To nie fair.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Dlaczego jestem nadal ostatni? Przecież pan tam... Dobra. Muszę jeszcze przebić jeden punkt.
Przeciwnik pokonany.
Muszę być co najmniej trzeci, nie mogę być ostatni.
Spokojny umysł potrafi przebić kamień.
Przeciwnicy zdobyli wiatrak.
Co tutaj jest punkt? Dobra, szybko, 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 szybko. Fuck, nie zdążę. Kurde, nie zauważyłem, że tutaj coś takiego, dobra.
Twoja drużyna zdobyła wiertło. Sojusznik pokonany. Seryjny zabójca.
Łot, przecież użyłem na niego Q.
Koniec serii.
Próbuj nadążyć.
Dobra. Oczywiście mój noob team.
Gniew daje motywację rozwojowi.
Teraz to ja zostanę sobie
Przeciwnicy zdobyli cmentarzysko. Przeciwnik dominuje.
Dobra, nie zginąłem na szczęście.
Nie pozwól, by duma cię zaślepiła.
Okej, pójdę na bota.
Przeciwnik pokonany. Twoja drużyna Zdobyła rafinerię.
Pokażę ci ścieżkę.
Przejmę punkt.
Dwa trupy.
Sobie.
Przeciwnicy zdobyli wiatrak. Twoja drużyna zdobyła cmentarzysko.
Okej, punkcik przejęty. Pło nam zostało w ogóle 8 punktów, nawet tego nie zauważyłem.
Przeciwnicy zdobyli rafinerię.
Ghost.
Prawdziwy mistrz jest wiecznym.
Koniec serii.
O nie. Jak ona mogła? Oho, ho. BG to było. Hej, więc jeśli odcinek wam się podobał, zapraszam do komentowania, subskrybowania, łapek w górę.
Porażka.
Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć.